Gdzieś na żywo?
Tak?
Dzień dobry Państwu, Mirosław Arak, Studio Polaków. Jesteśmy dzisiaj w Warszawie, ale chciałbym tutaj Państwu przedstawić pewien artykuł, dzięki któremu wszyscy w gruncie rzeczy dostajemy mandaty. Jest to artykuł pięćdziesiąty czwarty Kodeksu Wykroczeń, który mówi: naruszanie przepisów o zachowaniu się w miejscach publicznych. Mówi wyraźnie, kto wykracza przeciwko wydanym z upoważnienia ustawy przepisom porządkowym o zachowaniu się w miejscach publicznych, podlega karze grzywny do pięciuset złotych albo karze nagany. Szanowni Państwo, w momencie kiedy informujemy policjantów bądź inne służby o tym, że mamy problemy zdrowotne zgodnie właśnie z ustawą, a w tym momencie policjant upiera się i chce wypisać nam mandat, poprośmy drugiego policjanta, aby wypisał temu policjantowi również mandat w kwocie pięciuset złotych ze względu na to, że on również łamie ustawę. Dzięki temu może skończymy tą głupią szopkę, która w chwili obecnej właśnie dzieje się u nas w Polsce i wykorzystamy prawo zgodnie z tym, w jaki sposób to prawo zosta- powinno zostać przeznaczone. Dziękuję serdecznie za uwagę i pozdrawiam serdecznie z Warszawy. Do zobaczenia.
Dzięki, Mirku. Bachwat T V spod Pałacu Kultury.